O, mapa tutaj jest.
No. Ej, co jest? To pułapka była?
Co ci się stało?
Ej, pułapka jakaś była. 150, nie tak źle.
A my jak pierwszy raz się natrafiliśmy na tego mimika, najpierw Audito, później ja, to był taki krzyk.
<laughs>
<laughs> I na ciebie polowaliśmy, kuźwa.
Kurczę, no.
A few moments later.
Uuu, proszę państwa, Marek, trzymaj.
Co? Myślisz? Gdzie ten klucz jest?
No.
Dawaj. A? Ej, mogłem uciec! Mogłem uciec!
Dobry wariat, nie? Wariat jest fest.
Ej, mogłem uciec.
A Dito Ditore.
Teore.
Elo.
No proszę, jakie tutaj mamy zbroje.
Zobacz, jakie mam różowe.
Co się...
O, co jakie
Jakie różowe?
Widać je?
różowe? Co to jest?
Widać je różowe? Tutaj te pagony.
Białe.
Pagony były różowe.
Aha! To jest taki ten.
Jo.
No.
Naramienniki to się nazywa? Chyba tak.
Mhm.
O, a no znowu się umalował, ale masz ładne usta umalowane. <laughs> Siema.
Żółwik. <laughs>
Patrz, jakie ma usta. Usta ma bardziej czerwone niż ty.
No, takie były. Zaraz sobie sprawdzę, czy są jakieś inne jeszcze.
<laughs>
Nie mam innych.
Jak nie masz w twarzy chyba są.
No, wybieram w twarzy i są ten.
Twarz bardziej.
Lipa jest, no. No mogę wziąć takiego
No nikel.
Jakie oczy.
emo, nie?
Ale fabrykę i to masz plus i minus po lewej prawej.
Tak.
Ja dole.
Ale wcześniej tego nie było.
O ja pierdolę.
Ja teraz to zauważyłem.
To może teraz w tym...
Nie?
Wcześniej tego nie było, tak.
Teraz zrobili to może w tym...
Musieli zaktualizować.
Mhm. Trzeba poczytać, co to jest update, nie?
Aha. No. Kurwa.
W ogóle jeszcze odkryłam, że jest coś takiego przy tym stole dużym. Coś takiego, taki panel z ręką, że można zapisać sobie te obecne na przykład chyba na stole te dungeony i do nich wrócić.
No tak.
No to ja wtedy nie widziałam wcześniej.
Tak.
Ale na czerwonej ostatniej, tak?
Mhm.
To duże.
Jo.
Hops, hops.
Ju, Coś tam robisz po głowie, co?
Chyba miałem na poprzedniej grze 12, 11, coś takiego. Tak dużo nie.
A jak z kuszą działa, elegancko. O, tu nie byliśmy jeszcze, ty.
O, to jest skrzynka, ale
Oj, czyszcza.
Ja nie chcę potki.
klucza nie ma.
Klucza nie ma.
Audito, jak nie masz potek, to zbieraj, bo...
Mam klucz.
O, to
Mam potki, kupiłem.
Anon.
już widzę.
Ja cię ominą smaczki.
150 końców.
Wow.
Rar Maul.
You found rare bow. Oj, kurde.
O! Ale mi
Co to jest?
Gdzie?
<laughs> Jezu, co ty?
Nie wiem, ale... O, spadłem.
Ale się nie zabiłeś, bo tam nisko.
Ale tu są schody.
No. Nie, myślałem, że się zabiję, ale...
Skakanie? A nie, myślałem.
Na samej górze jest ten, nie?
O, mapę słyszę.
Skrzynia. Mape.
No i
A klucza nie ma. Nie ma.
masz na kebaba.
Jakbyście mieli klucz, to mamy mega dużą skrzynkę. Mape.
Mape.
Mała mape.
Gdzie mi się tu?
No, szpanią.
No cicho.
Czekaj, bo tu jest uważaj jeden.
No, Anon gotowy?
Coś ściskasz nie tak, nie?
Już nie wiem gdzie, na co.
Bo tu jest taka wielka skrzynia, że kto pierwszy, to lepszy.
Dobra. No to co?
Uuu, panie.
Będzie ten? Mimik?
Nie.
200 końca.
200.
Vista. Power Gem.
Bomb potion.
Resurrected Potion. The Saxon Armor Cosmetics. Unique Ballista.
Balista? O kurde.
Uuu, proszę państwa. No to jest kusza.
Aha.
I mówię, chuj, pewnie tu jest, ale nie było.
Ej!
Tu musimy teraz iść.
Zabiłem się.
Oho.
Dobra, stąd przeszliśmy, poszliśmy w
O.
Ten już chodź, walka, nie.
prawo. Aha, czyli dobra, idziemy tu. W prawo jest albo arena, albo nie. Dobra, weźmiemy to. O, na górze to jest jakaś bajka.
Oho. Oho.
To otworzyłem.
Strzelasz we mnie. Mate. O, skrzynka tu.
Ej, umarłam! Ktoś mi plecy dał.
Aha.
No jak? Koleżanka.
Ta wariatka?
To nie mogę jej trafić. O.
Gdzie ona jest? Muszę
Poszła.
Padli.
oddać. Kluczyk mam.
Macie otworzyć skrzynkę.
Mimik. Ja nie otwieram.
No to dawajcie, ja sobie otworzę. <laughs> Nie, jednak.
Ogólnie to ci nic nie da, nie? Że się ruszysz, bo on
Tak.
A tak zje.
wyskakuje, jak tylko włożysz klucz.
Aha.
On nawet jeszcze go nie przekręcisz, on już się ten...
A, <laughs> już zapnie.
No.
To ja mam tylko tak do sklepu jak idę.
A.
Tam jest chyba skrzynia.
<laughs>
O, czyli to jest ostatni etap.
Ojej.
Rozstrylacie, kurwa. O Boże, pan ile jest. Pojebane.
A ile tych wariatów tutaj lata?
Ciku się, patrz.
O.
Popierdolone, ty. Ale idą napierdala. Tu mnie. Kurwa, nie mogę tu trafić.
Jeszcze.
Maybe. Klucz. Dobra, trzy klucze są.
I to wszyscy?
Nie. Chyba nie.
Nie, coś się tu...
Tu jest skrzynka. Trzeba gdzieś dźwignię znaleźć.
O. A, to jest to, Monika, wiesz.
To jest chyba od areny, nie?
A i tak, ile macie kluczy? Bo tu teraz chyba trzeba otworzyć. O Jezu,
Ja mam
Albo trzy.
tu jest więcej skrzynek.
dwa. Ja mam dwa.
Dawaj, Monika, czy ja? Ja mam 4.
No to i
Uuu, proszę państwa, Marek, trzymaj.
Co? Myślisz? A gdzie ten klucz jest?
No.
Dawaj. A? <laughs> Ej, mogłem uciec! Mogłem uciec!
Dobry wariat, nie? Wariat jest fest.
Ej, mogłem uciec.
O, wypadło coś z niego. Ale jest syn wariat na chuja.
kluczyk powinien wypaść.
Mam klucz.
No właśnie.
Co, trzeba wyskoczyć, tak? A, tu jest dźwignia.
Kurde, nie mogę.
O, czyli to jest to tutaj.
Dźwignij 5.
Dobra. Mamy to.
Oh yeah.
No teraz to już nie będzie.
No nie wiadomo. <laughs>
Teraz to już jest, wiesz, najlepszy skarb mapy.
200. O, potka niewidzialności.
No ja też.
Found Rare Boltcaster.
Conjurer's Hat.
Ej. Ej, jak ty przyszedłeś przez tą ścianę?
Czemu ta ściana O, tutaj.
A jak ty wlazłeś przez ścianę?
Ej. Jak to jest możliwe?
Co?
Na cheatach grasz.
Ej, przez ścianę przeszedłeś?
Na cheatach Audito grasz. No, pojawiłeś się tam,
Jak przy ścianę?
Jak to się nazywa?
za tą ścianą.
Na pokątną?
Nie, ja tu.
Nie, nie działa.
Na pokątną.
<laughs> Na działdowo!
Co? Działdowo. Pokątną, kurwa.
<laughs> Na dziadowo! <laughs> Na działdowo!
Działdowo, działdowo.
<laughs>
Dobra, mamy to.
Finał.
Odpalać? Wariaty?
Odpalaj.
Nie, czekaj.
No.
Czekaj chwilę. Zobaczę, czy tu skrzynki nie ma. Nie ma, dobra. Odpalę.
Odpalam.
Ej, kurwa, jak mnie zaatakował.
Już? Przecież...
Co jest? Nie, mnie pająk. Zajebał mi 10 duszę.
Druga bateria.
Ty, no kurwa, nie wierzę.
A ty jesteś na dole, rozumiem.
Tak.
Ale ciemno.
Ty, mam jakiegoś harpagana, kurwa, nie? Nieźle. No tu o. Teraz to kurwa. Kurwa, drzesz pizdę, co drzesz pizdę, kurwa. Straszny kurwa, kurwa.
Oj!
<laughs> Anon na swoje dwa miecze.
Jest jakiś boss?
Zaraz będzie.
Będzie. Tak.
Na razie.
Rzuć tu potkę.
Oho. Oho.
O, jest ten, latający jakiś.
Jest i on. Wziął. I ma.
Jeszcze.
A pająk mnie.
Monika waiting for rescue.
Pająk mnie za... Pająki do was idą, uważajcie.
Idę, idę.
Kurde.
Ktoś tam zmarł.
Daję
Dobra, lecę.
Macie za sobą tego potwora.
Dobrze, dobrze.
Idzie do ciebie.
Co on tu kurwa miauczy?
Anon, uważaj.
Woda.
O, ale mi
O ty kurwa. Weź go ulecz.
Dobra.
za wami.
Ja się boję.
Dostał, masz kurwa. Dostał. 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 Nie ma kusza, kurwa.
Tak.
Krzyśko.
Koniec!
No. Jeszcze teleporty i...
Tu, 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 tu.
Juhu!
A, jeszcze jeden jest na dole.
Kurwa, zbroja, ty.
Dwie baterie.
Ale no...
No nic, to koniec.
O, wpadniesz na czy nie?
14.
Monika, 20 level? Co jest, kurwa?
20 level. Pniemy się na szczyt.
Gdzie jest?
Tak jest. Myśmy z Moniką grali i gość do nas dołączył, nie? Jakiś typ.
<laughs>
Ale napierdał jeba. Cały na niebiesko był taki dziwny.
Aha, już pewnie level 1000.
To pewnie z topowej listy. No.
Mhm. O teraz widać kolory, dobra, teraz widzę, że to jest różowe. Tu stoi w świetle.
<laughs>
Nie?
No.
A wcześniej stała w tym... A co ty taki masz pie? Halo?
Co?
Jakie piegi.
Ja jestem emo.
Co ci się stało z twarzą?
Ja jestem emo teraz.
Ewo.
Ale już nie masz czerwonych ust, to już jest...
Teraz nie masz wcale ust. <laughs>
Już nie jesteś ciepły.
<laughs> Schowałem.
Dawaj czerwone. Katastrofę. Eldritch katastrofę. Tak?
Dobra.
Czy Christoph Despair?
Dobra, już wybrałam.
Kurwa. Jebał.
Hop, stop, hop, stop.
Chyba nie wystartuje, nie? Nie, nie wystartuje.
Tylko nie wiem, czy wiesz. No.
<laughs>
<laughs>
Jest reset.
Wiem. To otwórzmy tą skrzynię, bo wiemy, że ona jest zajebista.
Dobra.
No 150 coinsów. Zajebista.
No, ona jest taka średnia.
<laughs> Średnio.
200 jest najlepsza, nie?
200, no.
O kurwa, Hunted Bow.
Falcjona znalazłam.
O!
Uuu.
No.
O, to jeszcze magiczny Falcon z Demon Souls, najlepszy.
A rapierka masz? Ja mam rapierka, znalazłem. Monika, Monika, jak patrzysz.
Co?
<laughs> Tyle nieotwartych tych.
Ale bo ja tego nie rozwalałam. Bo w tym to pieniądze są.
Dobra, musimy się wracać chyba, co? O, tutaj. Nie tu, tu, tu. Tu na dole byliśmy? Nie.
Anon był.
AnonPeak napisał. Tu nie ma nic.
Nie.
<laughs> Ale i tak wszedł jeszcze raz.
<laughs> Nie pamiętam już.
<laughs> On tak...
<laughs> Nie pamiętam już.
<laughs> Biegnie, biegnie, biegnie. Mówi, no, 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 a nie, dobra, byliśmy.
<laughs>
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 Wow!
O, tu na pewno nie byliśmy.
Spadł.
Ty, patrz, kurwana.
No nie, wariat.
Wariaci. O, koleżanka Moniki. <laughs>
Ej, ale mnie rozjebało.
Proszę, Marek Marcel Ewo.
Beczki mnie rozjebało. Ej, co jest? Znów?
Marek, gdzie znowu jest?
Mark Ewo.
Na samej górze.
Marek, gdzie znowu jesteś taka wkurwiona?
<laughs> Ej, no jakaś beczka albo gówno mnie rozwaliło.
Marek, kurwa, gdzie ty znowu? <laughs>
A nic nie widziałem.
Podjęli wspólną decyzję. Marek, gdzie kurwa jesteś?
<laughs> Nie. Chyba nasza wspólna decyzja, że umarł.
Zjebało go i... Ta. Chłop.
Ja nie wiem, chyba ty ogniem dostałeś, wiesz?
Ała!
Może z kuli.
Jakby, wiesz, z dzieckiem na spacerze była. Gdzie ty kurwa znowu gdzieś tam polas?
<laughs> A na dole byliście?
Ile ich tu?
Beze mnie.
<laughs> Klucz mam.
No nie ma klucza. O! Monika mi wyskoczyła zza rogu, ten teraz, nie. Monika sobie rozwalała techniki, nie? Maybe.
Żyje.
Dobry. Mhm. Ja w ogóle potek nie używam, nie wiem, się cały czas życie ulepsza. Samo.
A mi nie.
Mi też nie.
A mi tak. No bo masz złego
Chodź, Anon
O.
perka odblokowanego.
Pitku.
Anon
Ano
Nie to.
piku.
pitku.
Pitku.
<laughs>
Anon pikuj.
<laughs>
100 końców.
Ten otworzył sam.
No czekam.
Sam otworzył skrzynkę.
Myślałem, że jesteście tutaj już.
Sam se otworzył.
Niesamowita historia.
Gościu, wariat. Tak on sobie wjechał, otworzył skrzynkę i poszedł.
Ej, można odbijać sobie ten, jak ping-ponga.
O.
No teraz zmienia szybko temat, pa.
Jo, szybko temacik zmieniony, żeby nie...
<laughs> A jak?
Ja.
<laughs> A czekaj, a da się ten jak z baseballa? <laughs> Dobre.
Hops, hops, hops.
Gdyby nie przeciwnik, to bym pewnie wygrał.
Hops, hops, hops.
Pewnie tak.
O ty gadzie. I co?
No ale masz pochodnie.
No. Marek poszedł bez, on tam pierdoli. Czekaj, czekaj, nie idź.
O, jest skrzynka.
Nie idź, Monika.
Dlaczego?
Jest skrzynka.
Nie idź, czekaj.
No czekam, to jest skrzynka.
A jak ty to
Co?
No kurwa, widzę się za znowu skrzynkę, <laughs> no to co?
widzisz tam w ogóle? Ja nic nie widzę, kurwa.
<laughs>
<laughs> Stoi, kurwa. <laughs> Ciemno jak chuj.
<laughs> O, to jest solidna.
To jest duża.
No. Mimi.
O 200 końców jak nic, no.
Hello, Mimi. O. Mm. Boże, ja mam potek. Neon Green Accent Color. Rare Chronostaff.
Ej, pochodnie wyjęłam.
Oj tam, na wprost. Biegnij za Markiem, on ma nawigację.
No coś jakoś tu...
Marek tak.
Ej, ogólnie to ja nic nie widzę, nie?
No, i Marek się zatrzymał.
<laughs> Ja nie widzę, bo...
Marek się zatrzymał. Biegnij za Markiem. Jak
No.
Czekaj, a jak...
Marek się zatrzymał. Znalazłam.
Marek stoi.
A nie. Bo to nie świeci, nie?
Marek, wyciągnij, masz jeszcze ten? Czy ty masz kuszę, czy masz to swoje takie?
Dobra, tu jest ściana.
Kurde, nie, mam kuszę.
Ja...
A czekaj, a jakbym bomb...
Monika. <laughs> Ej, patrz tu, wyciągnij potkę, potkę wyciągnijcie.
Co? Obojętnie jaką?
Kuroliny. <laughs> Waliny. Wszędzie potki leżą. Co to kurwa?
Nie wiem, ale się świeci, więc korzystajmy z tego.
Co to jest? Dobra, gdzie ja mam iść? Nie.
Tu chyba tutaj.
O, dobra. Czekaj, oświetlam drogę.
Ale gdzie?
<laughs> Ej, kurwa, co chcesz cię odjechać?
<laughs>
Nie widać nic.
Takie.
Ej, czekaj, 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 mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
Co to jest?
Gdzie są te beczki? Ja nie mogę.
Ej, gdzie ta skrzynia była? Powiedzcie mi, gdzie ta skrzynia była.
Z drugiej strony.
<laughs> No właśnie.
Więc tutaj jest jakieś wejście.
No okej.
Okej.
<laughs>
<laughs> Okej.
O jest, dobra, chodźcie za mną.
A gdzie ty jesteś?
Marek, prowadź. Chodź, chodź, Albito, za nami.
Ale ja was nie widzę w ogóle.
No weź, zrób sobie padem. Chodź, idziesz dobrze, chodź, do przodu.
A, tu, dobra. Ej, nie mogę iść, coś mnie zblokowało, kur...
Do przodu, dawaj.
No to trochę się przesuń, nie wiem, w lewo, może...
Poczekaj, ja idę do ciebie z pochodnią,
A, <laughs>
O.
bo przecież...
ja nic nie widzę, kur...
Gdzie ty jesteś?
O, jest pochodnia. <laughs> Patrz, gdzie ja byłem, a ja...
Beczka blokowała.
Jaki chuj.
<laughs> Patrzcie.
Ja go ubiję.
Wywalaj to. A ja wszystko straciłam, ja mam 0 killi.
Ale co coś, masz.
Aha. Gdzie jest?
Macie wszystko.
Za tobą.
Potki wam rzuciłem. Fajne tu potek leży, halo. Weź sobie to Invisibility albo Haste.
Co? Damy radę. Oho.
No. Panie.
Czekaj.
Uciekł.
Moja, chodź tutaj, rzucam potkę.
Gdzie jesteś?
Kurwa, lemon.
Easy.
Monika, weź tu potkę ten Paweł.
No nie mogę go.
Po co mi to?
Tam. Weź użyj tego. Użyj Invisibility.
Ty, ale on twardy jest.
Która to jest?
Zielona?
O, jest kolega. Tak zwany teleportator.
Kurwa.
Kurwa, nie no, źle. Oj, marchewki.
Co mi tutaj?
Aj, nie, dobrze.
Co mi tutaj?
Dobra, mamy wszystkie trzy. Opa. Opa.
Opa.
Jesteś cały...
Cały co? Aż.
<laughs> Chuj, super.
Oszukali mnie.
No, miałabyś tyle samo pewnie kili, co ja.
Było mi tak, no ale chuj. Dobra, to jest chuj.
O, nowy ryj mam.
Pokażcie mi. <laughs> No w ryj mam.
I nowe zęby.
Nowe zęby zdobyłeś?
Ja już mam...
Implanty.
Aha, ej, tego jest od chuja do zdobycia wszystkiego, bo... Zobacz, że są trzy...
Tu są trzy strony na przykład w niektórych, nie?
No tak, tak. O, nowy pasek. Small pouch. Okej. Nie wiem, co to daje, ale daje.
A zdobyliście rękawiczki w ogóle?
Nie. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
No nic.
Dobrze.
To wsio.